Eloczki, jestem Patryk i ze mną jest.
Wigła.
No i dzisiaj sobie nagramy filmik. Yy, machnęliśmy razem łapkami, okej. Okay. Będziemy coś budować, prawda? Takiego.
No, możemy.
Chociaż nawet nie planowaliśmy nic, a więc nie wiem.
Spontan.
Co, co, co?
Spontan.
No, dokładnie. Nalajcie filmik. Albo możemy jeszcze tu jakąś tą, jakoś tą bazę umeblować.
W sumie można.
Bo trochę pusto tutaj.
Mhm.
No to co robimy tu więcej skrzynek? Nie, bo skrzynek już nawet dużo. Po pierwsze zamurujmy wejście, żeby nikt nam tu nie wszedł. Czekaj, czym zamurujemy? Wika.
Nie wiem. To są ile... Skąd wy tyle macie?
A, się nazbierało.
Nawet magiczne latarnie?
Dobra. Yy, przed chwilą w ogóle z- nagrałem filmik reklamy tego serwera. Ma, mam nadzieję, że pojawi się dzisiaj, a to może się pojawić jutro. Yy, albo nie wiem, sam. Jak myślisz, że pójdzie jeszcze na dzisiaj?
Jest pewna szansa.
Ale filmik dziesięć minut to...
Mogę jakiś...
Słucham, słucham.
Mogę jakiś temat?
Słuchaj, weź coś. No dobrze, Wiko. A więc zbudujmy tu coś. Chcesz pokoik mieć ze mną? Bo on... W, y, chcesz? No dobra. No to już zmieniam tabliczkę, bo tutaj wcześniej z takim moim kolegą byłem. O, dobra. O kurde, ale mi kamerkę coś zrobiłem. Uwaga, uwaga widzowie, teraz yy, to się wytnie. Tego nie było. Kamerkę mi coś tu zepsuło. Okej, okej. Dobra. Yy, pokojak. Nie, dobra. Nie, dobra, pokojak. Pokojak Patryka. Oh my god. I Wiki. Dobra, co to piszę?
Jaki, co ty masz po tym wikła?
Trzy.
Co?
Trzy dziewiątki. Jeszcze literka A.
No wiem, wiem, wiem. Okej. To jakoś chyba umeblujemy to, prawda?
No, szukam jakiegoś barwnika, żeby sobie tutaj zabawić.
Ja na chwilę muszę zrobić cięcie. Okej, już jestem, yy, przerwa techniczna, a teraz odchodzę od kompa, zamknąć drzwi. Tak, y, wczoraj nagrałem jeden film i dzisiaj powinien na pewno wstawię. Obiecuję wam to, że wstawię ten film, filmik informacyjny. Co? A jaki chcesz barwnik?
A jakie masz?
Czekaj. To może, ej, ja zrobię chyba jeszcze na chwilę cięcia i pójdę po jakieś kwiatki, okej? Dobra?
Okej.
To cięcie, cześć.